O, siema widzowie. Jestem na wybiegu, jak zwykle pustym. Przed chwilą spotkaliśmy tu takie dwie suczki husky, no i nasze owczarka niemieckiego Heksę, którego już dobrze znamy, 3 lata. Pobiły się, pogryzły się o patyk. Nic poważnego się nie stało, ale udało nam się ich rozdzielić. No, bo poleciały razem za patykiem i się pogryzły. Dostała kaganiec na chwilę, założyłam jej za karę, ale se badyla znalazła i poleciała! Ciekawe, czy się kapnie, że mnie nie ma. Mia! Mia! Super, Mia! Grzeczna dziewczynka. Jezu, ile radości sprawia psu jeden badyl. Taki cienki w dodatku. A, nie wiem, czy Franek przyjdzie. Moja sąsiadka z takim psem. Mieszaniec, ale wygląda jak buldog amerykański. No to czekamy. Zobaczymy. Może jak przyjdą, to będę nagrywać, a jak nie, no to będę nagrywać bez psa, bez spotkania z psami i tyle. No i tyle, no już. Chodź! Chodź! No i tak. Jesteśmy tutaj. Praktycznie to nic nie robimy. Zdjęcia i porobię kilka, potem na pixel art sobie będę malować. Patrzcie, jakie ładne drzewko. Spójrzcie. Mia! Dobry pies. <laughs> Znalazła sobie przypadek grubszy, który długo nie wytrzyma. Znając życie.
Super pies. Tutaj w tym miejscu się pogryzuje o patyk. Ja se usiadłam, bo mnie nogi troszkę bolą już. Ładna pogoda u nas, nie ma co. Ciepło jest. Wczoraj było bardzo zimno, dzisiaj jest trochę lepiej jak wczoraj, ale no. Mia! Śliczna Mia, chodź. Chodź tutaj, bliżej. No chodź tu bliżej. Patrzę, czy idzie Franek. Nie widzę, żeby szła z nim. Nie wiem, czy z nim przyjdzie po południu tutaj. Fajnie jakby przyszła. Nie, Mia, fajnie jakby przyszedł Franek. Co, Mia? Fajnie by było. Trochę byś się z nim pobawiła, poganiała, postraszyła o piłkę. Z Frankiem to się tak nie pobije o piłkę, bo pogoni go, ale on tak nie ten. To już nie będę z nią cackać. Znowu mi coś zjadła. Znowu to samo, nie? Jak zwykle. Nie wiem, zauważyłam, że coś mi skubie i w sensie nie trawę, nie trawę, bo ona tutaj coś skubła. I to na pewno nie trawę. Na pewno nie trawę. I ma kaganiec. Masakra, po prostu masakra. No nie wiem, no. Nie wiem, co mam robić, no. Na kogo czekasz, Mia? Na Franka? A czas, żebym to ja się już z wami, widzowie, pożegnała. Dzięki za oglądanie. Polubcie, zasubskrybujcie, skomentujcie, udostępnijcie. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie. Cześć.